Halo, halo moi drodzy, <clears throat> witajcie w kolejnym dniu w komisariacie 69, dzień szósty, bon appetit, moi drodzy. Witam po tej przerwie. Nie stać, wystawiłeś i wszystkie poprawnie, dobra robota, dobra, mandaty wystawione były. Dobrze patrolowałeś okolicę. Co do interwencji, zapobiegłeś dwóm próbom ściągania haraczy. Dobra robota, interwencja u Adamskiego poprawna. Chociaż nie lubię polubownych rozwiązań. Dopisuję ci plusa za odholowanie auta na czas. Dobra, na dziś starczy wyliczania. Kelly, może to twoje powołanie, jesteś idealnym krawężnikiem. Kto wie, może za 10 czy 20 lat zastąpisz mnie. Wyciągnijcie może Kate'ę, bo będę mówił. Macie do wystawienia 12 dowolnych mandatów. O rany. Tak, nie ma opierdzielania się. Burmistrz truje mi dupę, mamy niskie wpływy z mandatów. Jeszcze jedno, dostaliśmy cynk, że gang odbiera dostawy w twojej okolicy. Znajdź podejrzany wóz i zaraportuj. Nim zacznę sprzedawać dragi dzieciakom pod szkołami. Powęż w okolicach Lombardu na początek. Co się tak patrzycie, to wszystko. No to dzisiaj pochodzicie, leserzy. Wal się, MC Nope. Przynajmniej mnie lubią na rejonie. Nikt cię nie lubi. Nie przypuszczam nawet inwalidom. Po to są przepisy. Marnie skończysz. Wspomniałem wczoraj o procesie Jacksona, nie? No i co z nim? Nagle pojawi się mafia. Pewnie domyślacie się, co było dalej. Jackson dostał 3 kulki. Parę minut i było po wszystkim. To mogło się zdarzyć tylko przy tobie, Krausie. Ktoś od nas musiał sypnąć. Mam dość smogu. Noś maseczkę. Nie mogłaby jeść. Wam nie przeszkadza? Cieszę się, że nie pracujesz w LA. Tam widać powietrze. Opowiadałem wam, jak było wczoraj na dziewczynkach? Tak, 100 razy. Było zarąbiście. Wiesz, co myślę, Cortez? Co takiego, skarbie? Ty jesteś pedziem. Ukrywasz to w kółko, gadając o podbojach. Chodź ze mną pod prysznic, to ci pokażę. Aż mnie korci, a może zaprosimy kolegów? Niech popatrzą jakiś ciebie ogier. Nie ma w tobie za grosz romantyzmu. Tak myślałem, mocny w gębie. <laughs> Co śmiesznego jest? Nie, nie, szefie. Skupcie się, macie fatalne wyniki. Widział ktoś mój notatnik? Pewnie znowu na nim usiadłeś i zniknął. Debile, wybacz, sam się prosi, świnia się prosi. I kto to mówi? Ja z innej beczki. Słyszeliście, że dzisiaj będą na dzielni tajniacy? Kto? No z wewnętrznego mają nas sprawdzać, to lepiej nie bierz w łapę, MC Nop. <laughs> Ja nie biorę przecież, ta, przecież nikt z nas nie bierze. No i jesteś zerem, jak oni wszyscy. Zawsze lubiłem dużo zer. Uważaj, Kelly. No nic, moi drodzy. No to ciekawie się zapowiada. Czyli trzeba uważać dzisiaj, nie brać w łapkę. No to dzisiaj 12 mandatów. Wal je za cokolwiek. Byle poprawnie. O, dobra, na razie.
Na służbie. Pamiętaj o... Okej. Pamiętaj o mandatach. Wystaw mandat. Parkowanie. Co pomysł sobie zrobił Jezus? Nie mam pojęcia. Może by wybrał coś z mojego portfelu. Odmów. To niech coś wybierze i zapłaci za mandat. Ty lżący, zwiędłe, mośne, suchy pistku. <laughs> Czy to słowa Jezusa? Ty sina sucha. Bóg na to patrzy z tobą rozczarowany. Patrzcie, zbugował się. Dobra. No nic, mamy wystawiać mandaty i szukać jeszcze jakiegoś samochodu. Podejrzany samochód gangu o rejestracji NH401F. 401HF. Podejrzany samochód, tak? Tu widzę, opony będą do wymiany. Ogumienie. No bo wiadomo, widać tutaj z tyłu te ślady. O, dostałem ten achievement za 50 mandatów wystawionych, ładnie. Tutaj parkowanie. Ta bryka wygląda podejrzana. Sprawdź rejestrację. 442. A to jest NH, dobra, czy to nie jest to? Wystaw mandat, parkowanie. O, znowu typiara. Odmów. Oto mandacik. <clears throat> Tu centrala, jakaś rozuba pod moonwalkiem. Daj znać, czy potrzebujesz wsparcia. Nie światło, tylko chciałem sprawdzić rejestrację. F, L, R. A poczekajcie, a tu jak to było? Moonwalk, moonwalk, już biegniemy. Co jest grane? Wie pan co chodzi z tym zbiegowiskiem, jak to, co? To co im nie, nie mogą kupić kawę. To jedyne takie miejsce w okolicy, a tu zamknięte. Pierwszy raz od lat, może coś się stało. Chyba pan jesteś od sprawdzenia, my tu pilnie potrzebujemy kofeiny. Przed chwilą tam ci dwaj się pobili. Pod 625, o numer niech pan dopyta. Okej, 625. Moment, to w tamtym kierunku raczej, tak? Tutaj? 625? Nie, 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 w tamtym kierunku, o kurde. Okolice Lombardu w ogóle, ten samochód trzeba szukać. Oczywiście szukamy tego właściwego samochodu. Wystaw mandat, parkowanie. Nie ma litości. Musimy te mandaty powystawiać. 625 to tu było.
Montana, Batman, LaMotta, Kruger, Cady, DeVito. Chyba tu Montana, nie? Proszę wejść, musimy pogadać. Dwaj klienci podbili się przed wejściem. O krytyku, krytyka się boi, czyli odpowiedział. Mało nie doprowadził do zamknięcia. No właśnie, najważniejsze, żeby lokal był otwarty. Rozumiem, że w drugstore raczej kupię chyba, co? Nie. Zadzwoń do firmy dezynfekcyjnej. Gówniany karaczan, słucham. Posterunkowy okej, potrzebuję w trybie pilnym środków owadobójczych. Pośród donatów. Pożycz środki owadobójcze w donat. Okej. Donat, donat, donat. O co chodzi? Niech pan posłucha, mamy dowód. Tak, to ciekawe, gdzie tutaj? Znaczy nie my, nie tu, no kurde. No chłonie raz jeszcze oddychaj. Mam powiedzieć, żeby pan zadzwonił do porucznika Jacobsa z DA w Battlemore. On powie, jak to było z grubym Mike'iem. Dobra, ale jak coś pokręciłeś? Nie, nie, to ważne, jeszcze dziś. Okej, zadzwonimy, tylko pójdziemy po te środki dezynfekcyjne. Tak, to się zdarza. Jak się z tym sobie radzicie? Zostało wam tej trutki jasne, kupiliśmy na zapas, zaraz przyniosę. Gdzie ona się podziewa? Już jestem. A mogę spojrzeć po to oficerowi? Mam problem na komendzie. <laughs> Dobra, i co? Idziemy do lokalu. Pozbyć się tych szczurów cholernych. Rozpyl środek.
Upłynęło 15 minut, dobra. Kaszlę, ledwo dycham, wszystko wiruje, kaszlę. Jeszcze kuchnię i spierdzielam. Co to jest? Cześć, co tam trzymasz? Czy mówi to do mnie? Ludzki rozmiarów karaluch, a jak myślisz? Chyba nie zamierzasz tego użyć, co?
Picked up 12 more.
Bo w zasadzie to już... Posłuchaj, koleś, to nie jest takie proste. Nie możesz od tak wykatującej historii. O czym ty mówisz? Jesteśmy tutaj od setek lat. Co się dzieje, nie dzieje na podwórze? Mój pra, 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 pra. Upłynęło 10 minut. Prapradziad wykwit podczas bitwy o Long Island mieszkał w chodku samego George'a Washingtona.
Faster tempo to start the third quarter, and that play, Kansas State did not get lined up in their run defense. The quick snap caught them off guard, and they got a big run.
Niezły towar. Jesteś pewien, że chcesz iść w tym do kuchni?
Now they fake it to him, and they throw complete. Josh Huff. And Huff's got it to the 15-yard line. This is what Baylor did to Kansas State at Waco, the game we did. They played at a very fast tempo.
Dostaniemy straci do popcornu.
Play is even a little bit faster.
To już przegięcie. Niestety, ale złożyłem obietnicę właścicielce lokalu. Rozumiem. Nic nie mogę zrobić. Rozpyl środek.
Josh Huff. Well, he knew it too. Yep. You know, I think he felt like, you know what?
Zalej robala.
Too long. I better get rid of
Upłynęło 15 minut. Ciekawe, czy zniknie robal.
it.
O 3:30 PM wpadnij. Otwarte, zapraszam wszystkim do środka. Złodziej samochodów przy 621. Oh crap. No, wystawmy szybko mandat. Ogumienie. Może ten znowu o tym Jezusie. Odmów. Odwal się, ziom. Idź stąd. Wystaw mandat. Ogumienie, parkowanie. Musimy trochę nadrobić tej naszej normy. 12 mandatów musimy wystawić, więc wiecie, musimy w miarę się spieszyć. Nie, nie dogadamy się, ziomek, odwal się. I biegniemy szybko na 621. Wystaw mandat, ogumienie. 621 to jest tutaj, tak? Odmów. Odwalta się ode mnie. Szybko, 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 szybko. Krank? Do kranka? Nie. Moment, moment, moment.
Nie było z wezwania? O 321 niby była kradzież. Nie wiem, może coś przegapiłem, nieważne. Ustaw mandat, ogumienie. Nie. Nie odpuszczamy. Jak to tam wygląda? Zadzwonić natychmiast do... Telefon jest potrzebny. Budka, szybko. No dobra, jeszcze te dwa mandaty wystawię szybko. Parkowanie. Wystaw mandat, parkowanie. I dodzwonimy jeszcze do tego DA. Tu Kelly z Nowego Jorku. Z porucznikiem Jacobsem, proszę. Agentem, tak, agentem. Łączę, tu Jacobs. W jakiej sprawie dzwonisz? Gruby Mike, ten drive by u was parę dni temu. Barman aż nami się interesuje, mamy podejrzanych. Jeden się łamie, mamy też pasującą broń, to dobre wieści. No nie wiem, słowo przestrogi, tak? To nie Mike był celem, tylko ty. No nie wiemy, kto to zlecił, ale to jakieś polityczne sfery. Dzięki. Gibson, dzwonię. Wydział zabójstw, Jack Kelly. Z porucznikiem Gibsonem, proszę, tu Gibson, tu Kelly, Jack Kelly. Troszeczkę, staram się tego właśnie wyplątać. Mam szybkie pytanie, dajesz. Jacobs DA, znasz? Przypadkiem znam. Można mu ufać? Czy sprzedajny? Można, jak nie. Oto zasiałeś ziarno niepewności, ty kutasie. Dobra, żartowałem przecież. Dzięki za potwierdzenie. Muszę sam to ogarnąć. Odezwę się za niedługo. Akurat. Cześć. Coś wiem. Ale jeszcze więcej nie mam. Dalej jestem na celowniku. Właśnie, musimy uważać, moi drodzy. Musimy uważać. Jesteśmy dalej na celowniku, na to wygląda. Wystawimy oczywiście mandat. Kolejny. Zrozumiałem się, lepiej, żeby skala nie wpływała. Nie mam obawy bez odbioru. Ale ten czas leci. NH401F. Samochód musimy zraportować. No to na pewno nie ten. To na pewno nie ten. I o 3:30 możemy iść jeszcze do Moonwalka, zobaczyć, jak tam wyszło. NH401F. NH. Zobaczmy, co w Lombardzie powiedzą nam.
Nie, to też nie jest ta rejestracja, dobra. Uff. To ciekawe, gdzie ten samochód może stać. To też nie jest to. To też nie jest to, ale wystaw mandat za ogumienie. Ten znowu, co oni z tym Jezusem? Stale Jezus i Jezus. Wypadł mi stąd. Mandat wystawiamy, jelo. Trzeba coś zjeść. No, rejestracja. Okej. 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 Strasznie dużo tu bambusów. MZP 49P. Aha, już gościu przyleciał. Nie, nie dogadamy się. Dzisiaj jestem nieprzekupny. Dobra, zobaczmy tutaj kolejny. Sprawdź rejestrację. Też mnie nie interesuje. Wystaw mandat, parkowanie. O, od razu typ wybiegł. Dobra, nie interesuje mnie twoja historia, ziomek. Odpuść. Nie darujemy ci. Rejestracja. Też nie ta rejestracja, ale mamy tutaj parkowanie i ogumienie. Pyk. Ale dzisiaj mandatów wystawiamy, nie? Kolejna rejestracja do obadania. Też nie dla mnie. Rejestracja. Też nie ta rejestracja. Wystaw mandat, parkowanie. Okej. Sprawdź rejestrację. Też nie ten. Wystaw mandat, parkowanie. Coś, jakiś gościu jest, coś chce od nas. No, że pana wiedzieć, mam małą prośbę, o co chodzi. Szukamy dziecięcego rowerka. Rowerka? Tak, czerwonego dziecięcego rowerka. Zgódź się. Dobra, poszukam. Taki rowerek akurat zgadza się, widziałem. Na rogu. O, wiecie co, może zjemy tego hot doga. Dzień dobry, może hot doga, kup hot doga, okej, chętnie. Proszę, 3 dolary się należą, do widzenia. I okej, dostaliśmy staminę +1. Zobaczmy ten. Też to nie jest to, ale wystawimy za ogumienie. Możemy iść w sumie do Moonwalka przy okazji, zobaczyć, jak tam poszła sprawa z tym krytykiem.
And it's Lockett from the 1. And Lockett behind Jermaine Thompson's blocking across
Sam John Washington był w niebo wzięty.
41-yard line. They keep giving Kansas State good field position. Now they got to do something with it. Well, coming up on Monday night, number 1 against number 2. Fighting Irish looking for their first national
Najpierw rurkę z kremem, czy jestem winna. No nieźle. Dobra, idziemy po ten rowerek, dobra. Czyli ją już mamy obadaną. Czyli ten rowerek i cały czas szukamy tej rejestracji NH, moi drodzy. Czerwony dziecięcy rowerek. Przyjrzyj się. Spróbuj. Idę po tatę. O, proszę bardzo, mamy cwaniaka złapanego. I pani policjantka przychodzi i zaraz go zawija. Pyk. Jadą bagiety io io. Wysyłam ekipę, dobra. Upłynęło 15 minut. Już wiadomo, dlaczego chcieli rowerek. Gang minus 10, policja plus 10, moi drodzy. Gang mnie niestety nie lubi, moi drodzy, patrzcie. Gang minus 14, mafia minus 18. O, naskrobałem sobie u nich. Też w policji mamy bardzo dobre. No i ostatnie zadanie, które mi zostało, czyli podejrzany samochód szukamy, więc póki co mandaty i rejestrację sprawdzamy. No ten to nie jest ten, ale parkowanie. Dobra. I tyle, no i w sumie minie jakoś. W butiku skradzież zgłoszono. Gonimy, gonimy, gonimy. Złodziej w niebieskiej czapce, to on w niebieskiej czapce. No biegnę, biegnę. Niestety mamy małą staminę. To on w tej niebieskiej czapce. Mamy go, dobra. Samochód w drodze bez odbioru. Dobra, jedzie policja. A złodziej złapany, moi drodzy. Łapiemy, łapiemy bandytów. Policja +1. Ej, ziomek, no nie. O, ta bryka wygląda tak trochę podejrzanie. Nie, nie ma NH rejestracji. Zobaczmy rejestrację. Też nie ta rejestracja, kurde. Ciekawe, gdzie jest ten samochód z tą rejestracją lewą. O, tu jest taka fajna bryka, ja. Też nie ta rejestracja, ale wystawimy mandat za parkowanie. Ciekawe, co ziomek powie na ten rowerek. Koniec zmiany, czas do domu, zrozumiałem. A co znalazł się znalazł, ale mamy problem. W rowerku znalazłem też narkotyki.
Niestety nie, mafia minus 10. Uuu. <laughs> Proszę bardzo. Jeszcze złapiemy go. Chciał 100 dolarów nam wlepić, ale my się nie daliśmy. Niestety mafia nam strasznie na minus wpadła. Prawie 30 na minus. Ciekawe ogólnie jak to będzie, jeżeli będę cały czas dbał o policyjne tutaj moje statystyki. Nie zaparkowałem podejrzanego samochodu, niestety nie udało się. Obniżka wypłaty o 25 dolarów. No dobra tam. Nieważne, moi drodzy. Dziękuję wam za uwagę. Widzimy się w kolejnym dniu zwariowanego policjanta. Trzymajcie się i cześć.